Hej, witajcie, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku. I dzisiaj jesteśmy w Meep City, tak, bo dziś, ogólnie dziś będziemy już chyba robić ostatnie pomieszczenie w moim domku, dlatego dzisiaj będzie się dużo działo, bo dziś będziemy robić tylko zbiorę kwiaty i zaraz wam wszystko pokażę, znaczy w sumie jak zwykle wiecie, o co chodzi, ale dobra, dzisiaj będziemy robić salon już, ostatnią meble i miałem taki plan już wcześniej, że jak skończymy dekorowanie domku, to zaczniemy nową serię, a dokładnie opowieści z Meep City. Jeśli chcecie taką serię, to y, piszcie w komentarzach, to będą historyjki z Meep City i ten tekst, wiecie, no. Dlatego piszcie w komentarzach. Y, no, dlatego jeśli chcecie, no. Dlatego, dobra. I ogólnie zbier- już nie będę ich podlewał, nie chce mi się <laughs> dzisiaj, dzisiaj nie będziemy podlewać kwiatów. Nie chce mi się ich w sumie podlewać. I dobra. Więc dziś będziemy robić ostatni pokój. Jezu, jak to szybko zleciało. To będziemy robić. Dzisiaj nasz piękny salon. Tak, naprawdę jakby salon? Czemu akurat wyszedł na koniec? Jak to jest jedna z takich bardziej głównych, wiecie, rzeczy, nie? Ale dobra, robimy. Rzeczy mam już zakupione, ale może coś się zmieniło w ogóle. Patrzcie, jak zmieniłem mojego... No wiecie co, może mu zmieniłem od razu nazwę, bo on się nie powinien nazywać ten. On się nie powinien na... Gdzie on jest? On się nie powinien nazywać tego. Kot, tylko jak go nazwiemy? Może go nazwiemy mm, Filip Pet. O, dobra. Filip Pet. To już nie jest taki kot jak kiedyś. Wiem, bo że większość osób może powiedzieć, że tamto, tam, że tamto było lepsze i tak dalej, ale mi... Ale no. Ale yy, dobra. Wiem, może kiedyś jeszcze powrócę do starego, ale na razie będziemy się trzymać go. Dogę. Dobra, a teraz zaczynamy już meblowanie, ale chodźmy jeszcze do sklepu przeglądnąć jakieś rzeczy. Zobaczymy, co jest w ogóle w sklepie. W ogóle sobie ubiorę coś. W ogóle coraz rzadziej jest Meep City, ale no wiecie, jakby... No jest, ale dobra. Jedziemy na... Gdzie jest moja deska? Halo. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, weźmy w ogóle mojego pyta, żeby on mógł tu. <clears throat> O, i tak jest y, tego. Ładniej. Chodźmy, dobra, ły, idziemy do sklepu.
Dobra. Patrzcie w ogóle, ale on tak się zmienił, nie? Jakby zmieniłem mu, bo już powiedziałem, że no trochę go zmienić, bo taki, tak mój kot, ja go mam odkąd zacząłem grać w Meep City, ja trochę minęło. Znaczy to kiedyś wyglądał jeszcze, jeszcze dziwniej. Mogę wam pokazać, jak on kiedyś wyglądał. Byłam te stare jego ubrania z Halloween dwa tysiące dziewiętnaście. <laughs> Dlatego mam co do pokazania, jak on kiedyś wyglądał. Dobra, wchodzimy w mible. W mible wchodzimy. I coś się zmieniło. No nadal jest ten wiosenny pakiet. I dobra, salon. I coś by trzeba było kupić takiego fajnego. Dlatego trzeba pomyśleć, co byśmy mogli kupić. Wiecie co? Może kupmy... Hmm. To. U, nigdy takiego czegoś nie kupowałem. Dobra, kupujemy niebieski. Mam kasę, więc mogę sobie ją strzelać jak chcę. Co to? Dobra, kupujemy duże rzeczy. Co to jest fajne? A, b, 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 b. Niebieski. Ohoho. Co my tu jeszcze mamy? Piękne. Proste. No, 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 słabe. Hmm. Co? E, fuj, nie. Nie. Mm. U, jakie ciekawe rzeczy, ale to bardziej takie dla dziewczyn. Hmm, co tu jeszcze mamy? Stare półki. A to? Dobra, to coś kupujemy. Hm, co by jeszcze moglibyśmy kupić? To mam tego dużo. Wielki kominek mam już zakupiony chyba. Sprawdzimy. Jeśli nie mam, to dokupimy. Tego czegoś nie mam. O, i niebieski. O, są dwa takie, ale ja wolę takie ciemniejsze niebieski, a czarny, biały, nie. Wolę taki ciemniejszy niebieski. Wieszaki już są. O, stół za dom, ale to mam, bo dostałem kiedyś w prezencie. To mam, to mam, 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 pufę mam. O, tego nie mam, ty, ul, fajny będzie taki kącik zrobimy. Dobra. Sof. Ja tego czegoś nie mam. Dużo rzeczy jednak nie mam. Dobra, kupujemy czego nie mam. Jakby co, kupimy też jakieś ozdoby. Dzisiaj trochę wydamy tej kasy, bo dzisiaj chcę trochę się pobawić. To nie. Hmm. Co byśmy mogli tutaj jeszcze kupić? Kują? Nie mam tego. Dobra, kupujemy. Mm. To mam, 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 mam. To mam, mam, mam. U tego też, też nie mam. Hmm, no dobra, to kupimy, bo ja nie mam, tak. Bambusy mam, to coś mam, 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 mam.
Mam, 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 dobra. Hm. Coś mogli takiego jeszcze kupić. Coś może z rozrywki. Ciekawego jeszcze by było można kupić. To jednak nie, bo to do czegoś innego by się nadawało. Maszynę mam. Dobra, poszukamy. No, dlatego co by jeszcze było można kupić z pakietu? Spod... Może coś właśnie, bo ja mam ten pakiet, to coś może... A nie, bo ja tutaj mam wszystko jakby zakupione, bo jak się kupowało, to się miało. Może z tego nie. Dobra, wiecie co? To chyba wszystko, co chciałem kupić. Jestem, dlatego dobra, wchodzimy i zaczynamy całą akcję. Dlatego telewizor może pofarbujemy na czarnym, no, bo taki trochę... Patrzcie, ile nowych rzeczy doszło. O! I teraz się zaczyna zabawa, bo... Hm, patrzcie. Mam w planach, że tu zrobimy taki mały, przyjemny kącik z taką lampką, o. Mm. Tutaj damy starą półkę gdzieś. O, tu może, o. Mm. A tu byśmy mogli dać to, to coś. A tu to drugie. I pomiędzy tym taki stolik i na nim będzie y, kojący kaktus. Hm. No nie. <laughs> Znowu to dałem. Nie, to na pewno nie. Hm. O, to może prosty stół. O! No i to jest ładne. Dobra. Yy, hm. Damy jeszcze mm, fotel arbuz. Nie, dziękuję. I tu damy tak. No. I czek czekajcie, wiem, wiem. Ej, a tu są takie jeszcze kolorki, ale nie, niebieski jest ładniejszy, taki ciemny, taki jasny, nie. Ten ciemny lepszy. I tutaj byś tą lampę byśmy mogli dać tu. I byśmy mieli dodatkowe oświetlenie. I jeszcze jaki kominek bym chciał dać, już wam pokazuję. Nie mam takiego kominka. Nie mam takiego kominka. Dobra, to kupimy ten duży. Możemy sobie strzelać kasą w niebogłosy, dlatego. O Jezu, jak mało mi zleciało. Dobra, nazbiera się szybko. Gdzie to było? Na salonie? Wielki, no, no nie mamy, to kupujemy. O, moja kasa, już nie mam sto tysiaków. I mamy, no jest. Uhuhuhuhuhu. Łocie panie, ale to duże. Fajny taki, jaki on duży jest, nie? Ale fajny, duży taki. Ej, dobra. Hm. Takie coś może? O, tutaj byśmy mogli dać.
Hm. Tutaj jest coś jeszcze. Wiem. Miałem to dać już wcześniej, to jest no... Nie, to nie to, tylko taki inny. Hm. Jak to się nazywało, nie pamiętam, ale może też damy jakiś dla pet mepa, jakby, patrzcie. Chcę, o, mam tych pełno tych zabawek dla mepów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc y, postawimy to gdzieś. Hmm. Tutaj damy wieżę. Patrzcie, i to chcę tutaj te zabawki już porozstawiać je. Tu damy to. Żebym mógł się czym bawić, nie? Hm. O, tu damy to coś. O. Tu damy legowisko. Takie dziwaczne. Tutaj gdzieś damy dom. Tu. Dobra. O, i jeszcze damy taki drapak. I ten drapak byśmy mogli dać w moim pokoju. Czy już mam? Nie, nie mam. Dobra. Taki drapak damy tu. No i tak to chyba... Dobra, bo tych łóżek już nie potrzebuję. I damy jeszcze mu wodę i to coś, to jedzonko. No. No i pokój taki mały, nie? <laughs> Ale i reszta duża, dobra. I z- e. Hm. Sobie jeszcze dodać, bo ten salon ma tak dużo miejsca. Wiem, wiem, wiem. Hm. To byśmy mogli dać tu. I tu byśmy mogli dać dmuchany zamek. Wiem, to by wyglądało trochę dziwnie, bo to jest dziwne, że po ścianach to wszystko jest dużo, a w ogóle na środku jakby nie ma nic. No ale nie ma jak umeblować, to nie moja wina. Hmm. <clears throat> Coś mogli jeszcze dodać. Mam te w ogóle rzeczy. Chyba że wiem. Damy z tej strony byśmy mogli dać kanapę ban. Ale fa... Ej, ty, ej. To nawet nie... Ej, to nawet nie jest taki zły pomysł. Wiem, coś tam. Taki miałam kiedyś, kiedyś miałem taki... K... O, właśnie to. O, i teraz. E, fuj, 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 dobra. I patrzcie, jak to ładnie to... Dobra, jeszcze byśmy mogli dać na te półki. Tak pomyślałem sobie, że jakieś ozdoby. Dlatego poszukam jakichś ciekawych y, ozdób.